Wagony o numerach siedem, osiem znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer dwa. Planowy odjazd pociągu o godzinie czternastej zero pięć. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Kołobrzeg przez stację Warszawa Zachód, przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Ostrów Wielkopolski, Poznań Główny, podjedzie z toru drugiego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Premium do stacji Warszawa Główna przez stację Ostrów Wielkopolski, Warszawa. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Kolei Małopolskich S H dwa ze stacji Oświęcim wjedzie na tor szósty przy peronie czwartym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Premium do stacji Warszawa Główna przez stację Kielce Główna, Kraków, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschód, Gliwice Główny Wschód przy peronie piątym. Prosimy zachować